Miłosierni jak Ojciec. Już w Starym Testamencie Mojżesz na górze Synaj otrzymał 10 słów, które były obrazem i projektem życia szczęśliwego i pięknego. Streszczały się w dwóch przykazaniach. Będziesz miłował Boga z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich swoich sił, a bliźniego jak siebie samego. Miłość do Boga zawsze dokonuje się poprzez drugiego człowieka, albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Ten projekt jednak nie mógł być zrealizowany jedynie naszą dobrą wolą i najlepszymi pragnieniami. Kazanie na górze w wersji świętego Łukasza przekazuje słowa Jezusa, które są streszczeniem całej Ewangelii. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Takie słowa są zaproszeniem do pewnej postawy, która wynika z doświadczenia miłości Bożej we własnym życiu. I dlatego Jezus komentuje dalej, na czym owo miłosierdzie polega. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Według Jezusa miłosierdzie oznacza pewien sposób życia, którego twórcą jest Bóg. Dla zrealizowania takiego sposobu istnienia i działania posłał nam swojego Syna, który przez tajemnicę paschalną odnowił w nas piękno boskiego obrazu. Dopiero wtedy dwa pierwsze przykazania i kazanie na górze stają się możliwe do wypełnienia mocą mieszkającego w nas Ducha Świętego. Formowanie w nas nowego życia, otwieranie się na paschalne dary Jezusa. To pewien proces. Jednym z tych darów jest doświadczenie miłości Boga do nas. Najgłębszym pragnieniem każdego człowieka jest miłość. Potrzeba bycia kochanym, zaakceptowanym takim, jakim się jest. Często zapominamy, że tylko Bóg jest zdolny zaspokoić pragnienie naszego serca. Tego zaspokojenia doświadczamy poprzez przebaczenie naszych grzechów, gdy oddaliliśmy się od Boga, a On nie odpowiedział na naszą nieprawość złością, lecz miłosierdziem.
Skoro Bóg jest miłosierny dla nas, skoro nas kochał, kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, to naturalną konsekwencją takiego przeżywania przebaczenia jest pragnienie obdarowania miłosierdziem innych. Bądźcie miłosierni, ponieważ Bóg okazał miłosierdzie względem nas. Jezus powiedział: jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Może jednak pojawić się pewna trudność w przyjęciu tego słowa. Staje się ono niemożliwe do wypełnienia, jeśli nie ma w nas autentycznego doświadczenia przebaczania grzechów ze strony Boga. Aby takie doświadczenie stało się naszym udziałem, musimy najpierw w całej prawdzie stanąć przed Bogiem jako Jego dłużnicy. Inaczej będziemy podobni do niemiłosiernego sługi, który sam otrzymawszy darowanie długów, nie odpuścił ich swojemu współsłudze.